Hej widzowie, witam Was w kolejnym odcinku. Zaczynamy od obrony sycylijskiej, będziemy mieli Najdorfa. Teraz przeciwnik zagra prawdopodobnie skoczek C3 i mamy strukturę Najdorfa. Zobaczymy, w jaki sposób to rozwinie i poszedł goniec G5. Ostatnio tego gońca G5 nawet trochę powtarzałem, więc cieszę się, że wyszedł ten wariant. Teraz przeciwnik powinien zagrać hetmanem na F3, ale zamiast tego przepycha. No dobra, to ja będę chciał to zbić. Przeciwnik to weźmie. Mogę zagrać skoczkiem na D5. Jak przeciwnik zbije, to ja będę chciał to odbić skoczkiem, ale ta pozycja bardzo mi się już teraz podoba. Bo to przepchnięcie wydaje się naprawdę przedwczesne. Właściwie to mogę nawet skoczka wycofać na D7 z atakiem na pionka. Przeciwnik weźmie mi gońca, a wezmę hetmanem. Przeciwnik będzie musiał obronić tego pionka, a ja drugim skoczkiem zagram na C6, więc będę dwoma skoczkami atakował. Zagram w taki sposób. Oczywiście osłabiam teraz pole D6, ale wydaje mi się, że nie będzie to istotne, ponieważ jak zlikwiduję pionka E5, to nie będzie to duży problem. Teraz przeciwnik albo zagra hetmanem, na co ja... Aha, jak ja wrzucę skoczka, to on mnie po prostu zbije. Ale mogę wrzucić hetmana na C5 z atakiem na piona i skoczka jednocześnie. I zagram w ten sposób. Wydaje mi się, że teraz przeciwnik albo wycofa skoczka na C3 i ja zagram na F3, ja wtedy zagram skoczkiem na C6 i dołożę nacisk na punkt E4. Tak, zagram właśnie w ten sposób. I teraz pionek E5 jest zagrożony i nie jestem pewien, czy przeciwnik ma możliwość obrony tego pionka. Poszła długa roszada. Więc teraz właściwe wydaje się zbicie pionkiem z D. Tak, wezmę pionkiem z D i za chwilę będę chciał zrobić roszadę. Nie widzę tutaj jakiegoś szczególnego zagrożenia. Co prawda przeciwnik może zaatakować mnie skoczkiem. Aha, jak zaatakuje mnie skoczkiem, to to może być problematyczne, bo być może już nie będę mógł zrobić roszady. Tak, to przeoczyłem. Skoczek przeciwnika może wejść do centrum. Zaatakować mojego hetmana. Na to ja zagram hetman A5, żeby kłaść nacisk na pionka. Przeciwnik może dać mi szach i muszę odejść królem. Mogę odejść królem na E7 i potem wrzucać wieżę do gry na D8. Tylko pytanie, czy przeciwnik nie ma jakiegoś szybkiego ataku, który może mi poważnie zagrozić. Na pewno bicie gońca nie jest... Ok, przeciwnik wrzucił swojego skoczka na A5.
Co wydaje mi się mniej dokładne, bo nie można dać szacha na D6. Na A4, przepraszam, przeciwnik zagrał na A4 oczywiście. Dobra, no to ja teraz chyba hetmana wrzucę na A5 właśnie. Zastanówmy się. Hetman A5. Przeciwnik bije mojego skoczka. I ja chyba wezmę tego skoczka. Jak przeciwnik weźmie mojego, odbije pionkiem, mam piona przewagi, będę miał kiepską strukturę pionów, ale atak na króla przeciwnika i łatwą drogę do roszady. Więc zagram hetmanem na A5. Atakuję skoczka przeciwnika. Na to zbicie mogę właśnie zbić tego skoczka. Nie grożą widełki na wieżę i gońca, ponieważ hetman kontroluje diagonale D8, A5. Więc wydaje się, że tutaj wszystko się trzyma. Pytanie, w jaki sposób przeciwnik będzie chciał mi teraz przeszkodzić w moich planach. Jeśli przeciwnik nie będzie oczywiście bił i forsował jakichś wariantów, to moim podstawowym planem jest zrobienie roszady, żeby zabezpieczyć króla, a potem atak wszystkimi moimi siłami na skrzydle hetmańskim. Skoro przeciwnik zbił, to myślę, że zbiję właśnie tego skoczka. Chociaż mogę zbić też skoczka tutaj, ale wtedy na moje zbicie zawsze przeciwnik może odbić hetmanem, więc nie jest to duża groźba. A jak zbiję, przeciwnik weźmie, ja wezmę, to już w następnym ruchu mogę zrobić roszadę, a przy okazji grożę zbiciem na A2, więc wezmę tutaj. Przeciwnik może zagrać jeszcze na... Nie, nie może zagrać na F3, bo ja cały czas grożę zbiciem tego skoczka, więc wydaje się, że przeciwnik jest zmuszony do zbicia na C6. I jak przeciwnik zbije na C6, to właściwie mógłbym zbić też hetmanem. Tylko że nie podoba mi się, że przeciwnik... Przeciwnik nie może zagrać B3. Więc teraz ważna decyzja, czy chcę zbić hetmanem, czy pionkiem. Mam już piona przewagi, więc właściwie mógłbym zbić hetmanem, żeby sobie nie popsuć struktury moich pionów. A za chwilę mogę wrzucać wieżę na B i jechać pionkiem na B5, a gońcem na B7. Będę miał super kontrolę po przekątnej A8, H1. Z drugiej strony, jak zbiję pionkiem, to otwiera się kolumna B natychmiastowo. Tylko że moje pionki będą w trochę gorszej strukturze. Więc wydaje się, że zbicie hetmanem ma dużo sensu. No chociaż z drugiej strony ja tutaj naciskam na tego piona. Co jeśli ja zbiję? Przeciwnik zagra królem na B1.
I teraz zrobię roszadę. Przeciwnik może zagrać na G3, żeby uwolnić swojego gońca. Ja mogę wrzucić gońca na B7, ale wchodzą jakieś tutaj ataki figurami na siódmej linii. Zbiję to hetmanem, zagram przez B5. Będę naciskał na króla przeciwnika po kolumnie C albo pionkami B i A będę po prostu cisnął na jego pionki. Mam dużą przewagę materialną na skrzydle królewskim. Ok, przeciwnik zagrał swoim hetmanem, więc ja zrobię roszadę, żeby zabezpieczyć króla. Inaczej grozi mi oczywiście mat. I teraz przeciwnik musi wyjść z jakimś pomysłem. Może zagrać gońcem na D2, to jest bardzo fajny plan z jego strony, bo powstrzymuje mnie przed zagraniem B5. Jeśli zagram B5, to goniec wejdzie na F3 i zdobywa moją wieżę. Więc teraz wydaje się, że wieża B8 jest bardzo fajnym ruchem. Więc zagram wieżą na B8. Dzięki temu będę mógł się przygotować do zagrania B5 i gońca na B7. Przeciwnik zaatakował. Wydaje mi się, że warto utrzymać hetmana na kolumnie C i w taki sposób nim grać, żeby utrzymać kontrolę nad siódmą linią. Więc zagram hetmanem na C7, grożę szachem, ewentualnym szachem. Na razie ten szach mi nic nie daje, ale okej. Okej, właściwie to warta rozważenia jest opcja przepchnięcia pionka, może tak, szach, król B1 i przepchnięcie pionka, żeby gońca rozwinąć na F5 z atakiem na punkt C2. Bardzo mi się podoba ten pomysł. Troszkę niestety osłabi się punkt D5 w takim wypadku. Ale co jak zagram B5 i przeciwnik zaatakuje? Czy ten atak pionami jest w ogóle groźny dla mnie? Ja mogę zagrać gońcem, przeciwnik zbije, ja wezmę hetmanem, żeby móc wieżą zagrać chyba? Nie, zbiję wieżą, żeby groził szach ze zdobyciem pionka. Tylko mój król jest lekko zagrożony w tym momencie jeszcze. Może ten szach jest właśnie dobry, żeby hetman zdobył trochę aktywności. A potem... Dobra, szach, król B1, E5. I powinienem tutaj być lepszy, mieć więcej czasu do ataku niż mój przeciwnik. Atak pionami jest wolniejszy niż atak gońcem i wieżą na pionka C2.
Będę mógł za chwilę zdublować figury, dorzucić hetmana do tego ataku na C2. To powinno być bardzo groźne. I teraz wrzucam E5. Co prawda goniec przeciwnika będzie mógł stanąć na D5, ale nie wydaje się to jakieś szczególnie dobre czy groźne. Może ewentualnie jak ten goniec przeciwnika stanie na B3, to będzie niezłym obrońcą, ale w razie czego jestem w stanie sforsować wymianę tego gońca. O kurczę, taki ruch. Goniec na E4, żeby zagrać wieżą na F. Mogę przejść na F5, na szacha zagrać królem na H8 i mam dobrą pozycję do ataku, więc zagram tak. Zaraz mogę przepychać tego piona i wyrobię sobie wolnego pionka, dzięki któremu będę próbował dojść do pola przemiany. Więc teraz prawdopodobnie przeciwnik da szacha, na co ja wycofam króla na H8. Któraś z wież zagra na F. Prawdopodobnie będzie to wieża z D, ponieważ wieża H chce patrzeć na mojego króla i kontynuować atak. Zamiast tego rywal zagrał pionkiem do przodu. I co mogę zrobić po tym ruchu pionkiem? Zdecydowanie chcę utrzymać mojego hetmana na aktywnej pozycji. Mogę zagrać na G4. Jak przeciwnik się wycofa, pójdę pionkiem. Jeśli zbije mi hetmana, wezmę jego hetmana. I jak się wycofa, to zbije pionka i jest równowaga, więc idę na G4, żeby zablokować atak. Żeby zablokować atak na mojego króla. Jeśli przeciwnik cofnie się tym gońcem, to mogę zbić mu nawet pionka ewentualnie. I chyba nie jest to jakieś bardzo ryzykowne. Chociaż otwiera się kolumna G i atak na punkt G7 może przynieść pewne trudności, bo jak goniec przeciwnika wróci na E5, to nie będę miał jak bronić porządnie mojego króla. Dobra, i poszedł pionek na H5. Chętnie bym zagrał H3, ale może najpierw przepchnę piona na E4. Ten goniec będzie tutaj troszkę, troszkę uwięziony. Dobra, powiedzmy, że E4 i hetman C3 z atakiem na mojego pionka. To może być dla mnie problematyczne.
Może warto zagrać po prostu to H6, żeby nie było tutaj jakiegoś nieprzyjemnego ataku, więc pójdę pionkiem na H6, teraz grożę nadal przepchnięciem na E4. Robię sobie dziury po białych polach, ale właściwie nie widzę sposobu, żeby przeciwnik mógł to wyeksploatować. Moje wieże bardzo fajnie tutaj mnie bronią. Mam teraz furtkę, żeby odejść królem na H7. Hetman blokuje pionka z G3. Wieża na H4 może być pewną groźbą. Jak przepchnę, przeciwnik zbije, ja zbiję, wieża musi się odsunąć i zdobywam pionka. Przeciwnik musi zbić królem i mogę związać gońca z wieżą, więc to może być dla mnie bardzo dobre. Więc wydaje mi się, że wieża H4 to nie jest dobry ruch. Dobra, przeciwnik zagrał hetmanem na A3, żeby zaatakować moją wieżę. Ja też mogę zagrać gońcem. Mogę zagrać gońcem, żeby moje wieże były połączone. Tylko przeciwnik może zbić mojego piona, a ja nie mogę odbić, bo hetman bije z szachem i tracę wieżę. Całkiem fajnie to mój rywal zagrał. Aha, a ja mam mało czasu i muszę podjąć jakąś szybką decyzję. Nie chcę tego piona też stracić, więc chyba muszę zagrać wieżą na E8, ale goniec mnie wtedy zaatakuje. Może ta wieża D7 jednak. Jak przeciwnik zbije... Czy goniec D7, przeciwnik zbije, to goniec B5. Dobra, gram gońcem, muszę połączyć te wieże. I jeśli przeciwnik zaatakuje mojego hetmana, jednocześnie atakując gońca z odsłony wieżą, to zagram hetman A5 i będę bronił mojego gońca, jednocześnie proponując wymianę hetmanów. No nie jest to wymarzona pozycja. I muszę przyspieszyć, bo mam bardzo mało czasu, nie chcę tego przegrać na czas. No bo obiektywnie mam naprawdę solidną pozycję w tej partii i szkoda by było to stracić teraz. W takim momencie. Hetman poszedł na D7. Dobra, to jest niezły atak. Zagram gońcem. Jak przeciwnik zbije piona, to trudno. Materialnie pozycja się wyrówna, ale wydaje mi się, że nadal mam swoje pozycyjne plusy, które mogą mi pomóc w tej partii. Zaatakuję hetmana.
Cały czas mam możliwość wymiany, ale będę grał ruchy, które po prostu coś atakują, żeby w miarę szybko rozgrywać te partie. Nie chcę tutaj zdecydowanie przegrać na czas. Więc teraz przeciwnik zastanawia się pewnie nad obroną tego piona. Ok, atakuje hetmana w dalszym ciągu. Zbiję tutaj. Jak przeciwnik zbije wieżą, to zagram hetman f3 z atakiem na obie wieże i z groźbą mata. Nie jestem pewien, czy jest przed tym obrona. Przed zdobyciem figury. I zagram teraz hetman f3. Grożę matem na jedynce, grożę zdobyciem wieży. I jeśli wieża się cofnie do defensywy, to biję wieżę, przeciwnik musi zbić wieżą i daję mata. Więc zobaczmy, co przeciwnik na to wymyśli. A mam nadzieję, że nic. No jeśli zbije moją wieżę, to ja biję tutaj i jest mat tylnego rzędu. Jeśli się obroni, to też jest mat tylnego rzędu. Jeśli wycofa wieżę, to też poświęcam hetmana i też jest mat tylnego rzędu. Dobrze, i ja biję jego wieżę, on jest zmuszony do zbicia i w następnym ruchu to jest mat. Uff, no super, bardzo się cieszę, dobra partia, udało się ją zwyciężyć. Przeanalizujmy to sobie. No dobrze, 87% dokładności, przeciwnik dużo gorzej, zadowalający wynik. Zobaczmy, jak to się zaczęło. Mamy Najdorfa, mamy G6 i tutaj przeciwnik zagrał niedokładnie. Tak jak mówiłem podczas partii, daje mi to fajne szanse atakowe. Chociaż może tutaj powinienem zagrać skoczek E5 z atakiem na dwie figury i podwójnym atakiem na gońca. Zobaczmy, czy skoczek E5 jest prawidłowe. Skoczek D5. Skoczek D5 według silnika. I przeciwnik bije i powinienem to zbić hetmanem? A, bo ja liczyłem podczas partii taki wariant i on mi się nie podobał, ale teraz widzę, że atakuje przecież tego pionka, więc to byłoby dla mnie dobre. Przeciwnik może się bronić grając skoczek F3. Silnik w ogóle mówi, że goniec D2 jest najlepsze. Aha, rozumiem, bo jak przeciwnik cofnie się skoczkiem na F3, to mogę zagrać hetmanem B4 i atakuję pionka. To byłoby bardzo ryzykowne dla przeciwnika. No dobrze, fajny wariant.
Więc zagrałem tutaj lekko niedokładnie, ale trudno takie ruchy od razu znajdować w szybkiej partii bez przygotowania wcześniejszego. Jestem mimo wszystko zadowolony, że wyszedłem z tym pomysłem ataku na pionka E5. Przeciwnik zbił, wziąłem hetmanem. I tutaj przeciwnik zagrał źle, ale ja nie wykorzystałem szansy. Ok, mogłem dać szacha, co jednocześnie atakuje króla przeciwnika i skoczka. I silnik pokazuje, że przeciwnik musi się zasłonić, bo inaczej traci tego skoczka. No to jest fakt. Muszę to zbić, król bije. Aha, i pionka na czysto mogłem wygrać. No dobrze, prosta taktyka. Prosta taktyka. Tutaj przeciwnik zagrał tak, ja zagrałem atak na piona, przeciwnik się wycofał, wrzuciłem skoczka do ataku, przeciwnik zrobił roszadę i wziąłem pionka. Pozycja mimo wszystko jest tylko minimalnie lepsza dla mnie, ale przeciwnik zagrał niedokładnie. Tutaj, tak jak wam mówiłem podczas partii, skoczek powinien pójść na E4, ja bym zagrał hetmanem na A5 i teraz jest możliwość dania mi szacha. I właśnie myślałem o tym, że musiałbym zagrać królem na E7. I to jest spoko, ale jednak przeciwnik ma tutaj szansę przez to, że mój król jest w centrum, więc nie byłoby to wszystko takie proste. Mam pionka przewagi, ale mój król nie jest dobrze zabezpieczony, więc dużo tutaj jeszcze by się mogło wydarzyć. Zamiast tego przeciwnik poszedł skoczkiem na A5, zaatakowałem jego skoczka, zbił. No tak, mogłem to bić hetmanem przecież. To było... Ale nie chciałem, żeby skoczek przeciwnika zagrał na B6, więc myślę, że mimo wszystko zagrałem dobrze. I tutaj po tych wymianach jestem przekonany, że mam lepszą pozycję. Mam pionka przewagi. Przeciwnik ma nierozwiniętego gońca, który jest zblokowany przez hetmana. Tutaj znowu przeciwnik zagrał dość pasywnie, bo ten goniec jest ciągle przyblokowany. Rzeczywiście hetman D5 byłby bardziej aktywnym ruchem. Ja zagrałem roszadę, przeciwnik rozwinął swojego gońca i wieżą zagrałem na B8, bo chcę rozwijać moje figury, chcę zagrać B5 i rozwinąć gońca. Silnik proponuje, że powinienem zbić. No ale tak szczerze mówiąc, no to nie do końca mi się podoba to, że otwieram kolumnę G i pozwalam gońcowi wejść na tę przekątną. Nie do końca mi się to wszystko podoba. No, co prawda mam dwa piony przewagi i powinienem być tutaj bezpieczny, ale wolałem rozwinąć swoje figury, bo nie podoba mi się, że przeciwnik zdobyłby bardzo dużą aktywność. Rzeczywiście materialnie powinienem wygrać tę partię, ale no jednak nie jest to zbyt fajne, że nagle obie wieże wkraczają do ataku, gdzieś tam pionek leci. Hetman zaraz ustawi się na troszkę bardziej aktywną pozycję, ten goniec też nie jest taki beznadziejny, w ataku na króla na pewno się przyda. Więc przeciwnik rozwinął swojego gońca, ja wycofałem hetmana do obrony punktu D7.
Przeciwnik poszedł pionkiem, dałem szacha i poszedłem pionem, żeby atakować. O, i tutaj zagrałem już źle. Tutaj zagrałem źle, bo przeciwnik mógł dać mi szacha i tutaj przeciwnik też zagrał źle, bo zamiast tego powinien atakować od razu moją wieżę. A atakując mojego hetmana pozwolił mi zająć aktywną pozycję i bronić wszystkie ważne punkty, bronić przede wszystkim tej diagonali, ale ja z tej szansy nie skorzystałem. Okej. I przeciwnik zaatakował. Według silnika za późno. Zagrałem gońcem na d7, przeciwnik zaatakował. Liczyłem to odejście gońcem, ale nie wydawało mi się zbyt dobre, bo na to odejście gońcem na f3 z atakiem na mojego hetmana chciałem zagrać hetman a4. Silnik też podpowiada właśnie tę linię. Przeciwnik może zagrać tylko, że właśnie, przeciwnik może zagrać tędy i muszę pójść na taki wariant, w którym niestety tracę tego piona. Więc pozycja bardzo się wyrównuje, ale myślę, że to byłoby dla mnie najbezpieczniejsze. Zamiast tego przeciwnik zagrał na e7, na co ja zagrałem na wymianę gońców i to jest według silnika bardzo duży błąd. Dlaczego to jest taki duży błąd? Bo tracę piona, ale jaka była szansa na uniknięcie tego? Aha, jak gram f4, to hetman broni gońca i według silnika wszystko się trzyma, nie mam żadnych dużych problemów, ale prawdę mówiąc wydawało mi się ryzykowne pójść na taki wariant, bo za chwilę właśnie ten goniec odjedzie i wieża będzie atakowała gońca. Tak wszystko by się trzymało na słowo honoru i wolałbym nie iść w taki wariant, więc zagrałem gońcem na c6, przeciwnik zbił mi piona, zagrałem atak i po hetman d6 zauważyłem, że mam możliwość przeprowadzenia tego ataku, który okazuje się jest wygrywający, bo tutaj silnik pokazuje, że mam już prawie plus 6 jest dla czarnych. No super, cieszę się, że się udało to wygrać. Tutaj jeszcze przeciwnik mógł poświęcić hetmana, ale to tylko by przedłużyło jego cierpienie, a tak to wygrałem sobie bardzo ładnym matem. Bardzo się cieszę, bo partia była dobra. Jestem z niej naprawdę zadowolony, chociaż były niedokładności, ale mam nadzieję, że to, że ostatnio mam takie solidne wyniki, to że to będzie się utrzymywało i że to świadczy o tym, że moje treningi po prostu przynoszą efekty. Mam nadzieję, że dalej będzie mi tak dobrze szło i do tego 2400 w tym roku dobijemy. Więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, to zachęcam do subskrybowania i komentowania. No i do zobaczenia jutro. Mam nadzieję, że z kolejną wygraną.